Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w Polsat Games. To jest program Rock w grach, ja jestem Rock. Dzisiaj opowiem Państwu o grze Mass Effect Andromeda, grze trochę zapomnianej, ale dlaczego ją sobie wybrałem? Bo od dłuższego czasu miałem wielką ochotę wrócić do tego tytułu, ponieważ do dzisiaj moim zdaniem to jest najlepsza i najbardziej rozbudowana gra opisująca eksplorację kosmosu, taką przygodę kosmiczną. Mass Effect Andromeda jest oczywiście czwartą częścią całej serii Mass Effect, świetnej serii zresztą, i w zasadzie trudno mi się z tym kłócić, bo to jest gra, która mogłaby być lepsza, ale z drugiej strony robi rzeczy cudowne i jeżeli się do niej odpowiednio podejdzie, jeżeli się na chwilę zapomni o pierwszej, drugiej, trzeciej części gry, to można ją pokochać i tak naprawdę można gdzieś tam się zagubić w tym kosmosie, którego mamy okazję poznawać. I to jest coś, co właściwie niewiele gier jest w stanie zrobić, bo ta produkcja jest ogromna. Samo przejście starcza pewnie, znaczy można to przejść pewnie krótko, ale pierwszy raz jak grałem, to przeszedłem ją przez 100 godzin chyba mi zajęło. I bawiłem się świetnie i tyle rzeczy zostało mi jeszcze do robienia, ale pamiętam, że kiedy przeszedłem tę grę, to nagrywałem ją na YouTubie i zależało mi na tym, żeby z tego seria powstała, która była w miarę dynamiczna, więc wiele rzeczy mi umknęło, wiele rzeczy robiłem szybciej niż powinienem. Tym razem usiadłem do niej jak do takiej książki, jak ostatniej książki, którą się czyta w życiu. <laughs> Chociaż to nie będzie tak. Znaczy nigdzie się nie spieszę, robię sobie rzeczy powoli, rozmawiam ze wszystkimi, poznaję ten kosmos. I oczywiście można powiedzieć, że postacie nie są tak jak wyraziste jak w poprzednich częściach gry, że nie wszystkie opowieści są interesujące, a to, co robimy w kosmosie, nie zawsze jest ciekawe. Ale tak to jest w kosmosie, tak wygląda przygoda, że nigdy nie wiadomo, czy trafimy na coś, co nas strasznie zainteresuje, czy coś, co będzie nużące i każe nam czekać, szukać. Ja mam takie podejście właśnie do tego, że to jest moja przygoda i sobie ją robię własnym tempem. Oczywiście bohaterowie mogli być bardziej wyraziści, to powtarzam po raz kolejny. Tam jest dużo rzeczy, o których mógłbym opowiedzieć, dużo błędów, które zostały popełnione. Ale to nie o to chodzi. Nie o to chodzi tym razem. W ogóle dzisiaj zabiorę was na nietypową podróż. Zakładam, że w tle mieliście okazję pooglądać już trochę gameplayów. Wiecie, że on jest dynamiczny, wiecie, że jest dużo ciekawych planet, ale tak naprawdę chciałbym was dzisiaj zabrać na wyprawę po statku kosmicznym Tempest, którym podróżujemy wraz ze swoją drużyną, ponieważ to jest interesujące, jak dużo historii można opowiedzieć tylko wewnątrz tego statku. Jak dużo rzeczy tam się dzieje. I to mniej więcej wskazuje na to, jak bardzo jest ta gra rozbudowana, bo te wszystkie planety, które odwiedzamy, to są ogromne pokłady lądu. Ja Nie sprawdzałem tego dokładnie, ale gdyby tak się zastanowić, bo przyglądałem się odległościom, jakie należy pokonywać, przy użyciu pojazdu zresztą, jeżdżąc po planetach, to podejrzewam, że one mają gdzieś w okolicach 50 km kwadratowych, te obszary. Są ogromne i tych planet jest mnóstwo. I oczywiście na tych planetach nie zawsze dzieją się rzeczy ciekawe, bo to są pustki, często są to zniszczone albo pustynie, albo jakieś zaśnieżone tereny. Ale sam fakt, że one są takie duże i że się podróżuje i że to trochę czasu zajmuje, co dla wielu byłoby nużące, dla mnie jest czymś takim interesującym. Wydaje mi się, że to dobrą rzecz powiedziałem, że do tej gry należy podchodzić tak, jak do ostatniej książki, którą czytacie w życiu. Czyli z każdy smaczek, każdą literę trzeba się przyzwyczaić, że nie wszystko jest super, super ciekawe. I to jest gra przeznaczona nie tylko, właściwie niespecjalnie do fanów Mass Effecta, bo ci mogą być rozczarowani po pierwszych częściach gry, ale do kogoś, kto chce sobie trochę spędzić czasu w kosmosie. I myślę, że będziecie, ja tak staram się malować to trochę w ciemniejszych barwach, żebyście nie myśleli, że jestem jakoś tak super pozytywnie nastawiony, bo to przede wszystkim to, czy gra wam się spodoba, czy nie, zależy tylko od waszego podejścia w tym przypadku, nie? Ona ma dużo wad, ale ma też dużo zalet, jeżeli pozwolicie sobie tak pofantazjować trochę i pobawić się tym światem. No to co? Zapraszam was na pokład Tempesta. To jest nasze centrum dowodzenia. To jest jedno z takich miejsc, które lubię zawsze w grach, kiedy centrum dowodzenia jest mobilne, to znaczy kiedy nie jesteśmy przywiązani i zmuszani do powrotu cały czas w jedno miejsce, tylko możemy się poruszać po kosmosie. To mi się zawsze kojarzy ze Star Trekiem, przede wszystkim Star Trek. Fanem jestem ogromnym, o czym pewnie już wspomniałem nie raz. No i ta eksploracja kosmosu sprawia mi dużo radości i ten statek, nie tylko przez to, że można się nim poruszać po kosmosie, ale także, że jest miejscem, w którym spotkamy się z drużyną, z ludźmi, z którymi możemy porozmawiać. To jest w tym coś niezwykle sympatycznego.
Buyout was just what we needed, Ryder. The Angaran scientists have been so generous in sharing their wisdom. It's been amazing.
Bardzo miła dziewczyna. Zresztą cała ta ekipa tutaj bardzo zróżnicowana jest. Na przykład ona jest niezwykle mocno wierząca, mimo że jest naukowcem i tam też dużo ciekawych rozmów się toczy w związku z tym. Jeżeli kogoś to interesuje, nie? Bo to dla jednych to może być takie odbicie trochę od przygody i rzeczy nużące, ale dla kogoś innego to może być ciekawy sposób na poznanie tych postaci. Nie? Ja lubię się tym pobawić trochę. Jest stacja uzbrojenia, na której możemy się uzbroić. To można też robić przed misją, ale zawsze sobie warto zajrzeć do środka i posprawdzać, co tam, jaki ekwipunek posiada postać. Od czasu do czasu tu zaglądam. I to jest, ale to jest to, że te postacie, to, że ekwipunek, to jest tylko mała cząstka tego. Oczywiście tu się dużo rzeczy odbywa. No, nasi towarzysze prowadzą sobie rozmowy. Tu jest sala spotkań, gdzie można wyświetlać hologramy rozmówców z odległych zakątków kosmosu i planować strategię. No i widać przód Tempesta, to wszystko się wpisuje w kształt tego statku, to nie jest jakaś tam wirtualna przestrzeń.
Każde to pomieszczenie gdzieś tam jakiś ma cel. Tutaj akurat chyba Kora, jedna z moich towarzyszek, przebywa, ale gdzieś poniżej na tym poziomie są laboratoria. To za chwilę wam. Oprócz tego, że mamy te swoje misje, no to jeszcze wpływamy na całą inicjatywę, regulując to, jakie konkretnie są jednostki wybudzane, czy są to naukowcy, czy wojskowi, czy handlarze i w zależności od tego, kogo wybudzimy, to takie dostajemy dodatkowe środki. Na przykład naukowcy potrafią opracowywać punkty rozwoju, handlarze dostarczać kredyty, obniżać ceny rzeczy w sklepie, wojskowi też wykonują jakieś misje wojskowe, dzięki czemu mamy dostęp do różnych technologicznych zasobów, ale oprócz tego, więc to jest taka trochę gra w grze, taki zewnętrzny czynnik, na który wpływamy, ale też mamy misje grup uderzeniowych. I to są takie, to jest, bo z jednej strony to jest takie trochę połączenie multiplayera. Część tych misji możemy robić jako w online z innymi graczami, ale można też swoje jednostki tutaj wysyłać, bo mamy kilka takich grup bojowych i można, na przykład, o proszę, udała im się misja, dostali punkty doświadczenia. Mam dwie takie grupy uderzeniowe i kieruję ich do wykonywania różnych zadań. Na przykład tu wyślemy grupę uderzeniową i czy ona 93% szans mają, więc raczej to im się uda. Zlikwiduj niebezpieczne materiały. Wyślemy tę grupę, także duża szansa. Nie powinno być problemu. I tu też możemy uzyskiwać różne rzeczy. W zależności od tego, jakich osadników, jakich kolonistów wybudzimy, to tu nagrody mogą być większe albo mniejsze. Mamy też stację badawczą na statku, gdzie możemy prowadzić badania nad technologią Drogi Mlecznej, czyli naszą, nad technologią Heliosa oraz technologią obcych porzuconych. I tu są bronie, pancerze, cała masa różnych rzeczy. Szczerze mówiąc, to nie są takie elementy gry, które są konieczne. Jak widzicie, ja tutaj niewiele rzeczy przebadałem, dlatego że nie czuję takiej potrzeby. Ale może kiedyś mam te punkty odłożone, może kiedyś się w to zaangażuję. Ja mam dosyć sprytnie zbudowaną postać, więc nie muszę się za bardzo tam angażować w tworzenie ekwipunku, ale jest crafting, jeżeli ktoś ma na to ochotę. Tu jest PB. O! Trafiliśmy na jakiś element opowieści.
Jaal?
Thank you for checking. But I'm all right.
Don't know if I would be.
I have to be. How else do we go on? You know?
Nie chcę tutaj spoilerować niczego, mam nadzieję, że ta rozmowa niczego nie ujawni.
Crumbling won't help anyone.
I agree. We have to be strong. I really miss my family at times like these. Are you close to your family?
I was. Am. My mom and dad are dead. My sister's really sick. She's on the Nexus. I'm kind of an orphan at the moment.
I'm sorry.
Yeah, well, this random collection of Tempest oddballs can feel like family sometimes.
Yeah. I never really felt I had a purpose. But here, I do.
No, rozmowy czasami ujawniają trochę historii postaci, czasami prowadzą do romansów, także trzeba uważać, co się tam kliknie. Można niechcąco jakby zapoczątkować romans z postacią, z którą na przykład nie mamy wielkiej ochoty romansować. To się zdarza. Trzeba przyznać, że te społeczeństwa futurystyczne bardzo progresywne są tam. Nie ma specjalnych ograniczeń co do tego, z kim można romansować, więc... Ale macie wybór. Ja w ogóle też mam takie podejście do tych historii, że ja jestem jednak dowódcą tej całej ekipy, więc wszelkie związki no nie do końca mi pasują, bo tak czuję się nieprofesjonalnie w takiej sytuacji. Ale to też jest kwestia tego, jak podchodzicie do całej gry, nie? Bo Andromedą można się znudzić, bo tam jest bardzo dużo rozmów, bardzo dużo takich momentów przestoju, bardzo takich statycznych, ale można też bardzo to polubić, jeżeli człowiek się wczuje i naprawdę uzna, że to jest fantastyczna eksploracja kosmosu i doceni to. Ale oprócz tego są też takie cudowne rzeczy jak garderoba, gdzie można sobie zmienić kolory ekwipunku. Ja osobiście gdzieś tam zawsze gustowałem w czerwieniach, czerniach i bielach, więc tego nie ruszam, ale jeżeli ktoś lubi bardziej zróżnicowane kolory, to ma sporo opcji do wyboru i one też nie są takie, one są dosyć elastyczne, bo oprócz tego, że dobieramy sobie te kolory, to jeszcze można sobie na przykład zmienić wzory na tym. To akurat czasami jest kamuflaż jakiś, czasami nie, to tak. Teraz nie przyglądałem się temu super uważnie, bo zaprojektowałem taki strój, jaki chciałem i tak już mam. No jak ktoś tak lubi mieć wszystko ładnie zrobione jak ja, no to sobie może w tym posiedzieć. Co my tu jeszcze mamy? A no właśnie, tutaj jest z reguły tutaj... A, mój pojazd bojowy, on stoi tutaj na górze. Ktoś chyba nad nim pracuje teraz. Ciekawe. Jestem w okolicy takiej planety, gdzie pojazdu nie można używać, co należy bardzo, bardzo, co jest rzadkością. Na co chciałem jeszcze zerknąć? Czasami mam problem ze znalezieniem konkretnych pomieszczeń. O, Medbay.
As if any of your meals pass the
Oho.
Ah, Ryder. Sorry for the mess.
Who's your friend?
An exalted Kett. I called Jaal to show him. Ah, there he is. Jaal, look at this. There's nothing Angara inside.
The physical can be deceiving.
I've run hundreds of tests. Only traces of the Angara genome remain. The Exalted are Kett.
There must be a way to fix them.
Anything's possible. We just have to keep trying.
Even from mistakes, we can learn. Thank you, Ryder.
No i tak to się toczy. Na każdym kroku można sobie napotkać na jakąś rozmowę, na jakiś tam dodatkowy wątek, który uprzyjemnia to wszystko, ale trzeba mieć podejście też do tego, nie ma się co spieszyć. Jeżeli ktoś ma taką potrzebę, żeby zmierzać jak najszybciej do... Oj, się pogubiłam, pani doktor. Zmierzać do walki, do jakichś takich dynamicznych spotkań, do tego, żeby się dużo działo, to może być znużony. Nie? No, trzeba wiedzieć, z czym się człowiek zmaga, grając w Mass Effect Andromeda. Oj, można sobie zmienić twarz, nawet nie wiedziałem, to odkryłem nową opcję, żebyż tak można było. Tak, no można tak zrobić, jeżeli ktoś ma ochotę, no ja nie, to tak. Ale trudno się dziwić przy tej współczesnej medycynie, taka opcja jest jak najbardziej zasadna. Niestety trafiłem na ekran odczytywania. Teraz muszę... Wyszedłem totalnie do jakiegoś innego menu. Chciałem wam coś innego pokazać. Zaraz do tego przejdziemy. Tutaj akurat pani doktor mi zajęła. Jest stacja umiejętności. Stacja, w której możemy zresetować wszystkie umiejętności. To kosztuje. Nie jest to wielki koszt, ale ja dziękuję, nie chcę wydawać tylko po to, żeby to pokazać. Natomiast jeżeli chodzi o umiejętność, to mamy do czynienia właściwie z trzema takimi drzewkami. Po pierwsze, mamy sojuszników i można ich samodzielnie rozwijać, ale też można pozwolić grze to robić. Ja osobiście pozwalam grze to robić, ponieważ oni nie są specjalnie skomplikowani. Tutaj po prostu po kolei są dodawane te umiejętności i raczej uda się wszystko rozwinąć, więc nie ukierunkowuję ich jakoś specjalnie. Moimi ulubieńcami w akcji są Liam i Cora. Jakoś tak, nie dlatego, że są ludźmi, <laughs> ja tu jakiś rasizm uskuteczniam, ale dlatego, że od początku z nimi przebywałem, jakoś się przyzwyczaiłem do ich stylu walki. Są całkiem... Na przykład świetny jest Drack, jeżeli ktoś lubi Krogan, ale on jest straszliwie hałaśliwy, robi tyle zamieszania wokół siebie, że czasami trudno się skupić. Tak czy inaczej, nasz Pathfinder, czyli nasz zwiadowca, składa się, <laughs> może jeśli tak można powiedzieć, z trzech podstawowych drzewek umiejętności. Pierwsze drzewko to walka, czyli wszystko to, co jest poświęcone fizycznej walce, czyli strzelaniu, granatniki, wszystko to, co wspiera bezpośrednie obrażenia fizyczne. Znaczy bezpośrednie w tym sensie albo zadawane z broni na daleki zasięg, albo z bliska, bo w jednym i w drugim przypadku można tu umiejętności dobierać. Ja zdecydowałem się na żołnierza przede wszystkim, dlatego że jeżeli połączy się turbo doładowanie z kamuflażem taktycznym i och, to po prostu można robić cuda. To jest taki build, który jest po prostu ultra dobry. Ja już trochę spędziłem czasu w tej grze na tyle, żeby wiedzieć, co jest najlepsze. On jest bardzo skuteczny. Bardzo, bardzo skuteczny nawet na najwyższych poziomach trudności. Natomiast jeżeli ktoś sobie chce poeksperymentować i pobawić się trochę bardziej, to zdecydowanie polecam technologię. Tutaj w technologii trochę mam umiejętności rozwiniętych. Uwielbiam spalanie. To są takie... Ostatecznie można... No to właściwie można sobie zajrzeć. Można dwa pociski wypuszczać we wrogów Załatwiających. Nie wiem, czy tutaj akurat będzie pokazane to, ale technologia jest bardzo, bardzo, bardzo fajna, ale też biotyka jest świetna. To jest taki, nie nazwałbym tego magią, ale to są takie zdolności trochę mistyczne naszych bohaterów. To tam to jest długa historia tych umiejętności. Jeżeli ktoś Mass Effect od pierwszej części do trzeciej poznał, to będzie wiedział. Ja teraz nawet nie będę jej przybliżał, boję się, że się odrobinę pomylę. Ale to są takie umiejętności, które są bardzo mocno przez obcych praktykowanych przez Ansari chyba. Tak się nazywa ta rasa. To są te niebieskie kobiety. Chociaż kobiety to... Tak, kobiety. Matki, <laughs> można by nawet powiedzieć. Tak czy inaczej biotyka też jest bardzo, bardzo interesująca. No i mamy takie trzy drzewka, na podstawie których budujemy postać, ale to nie wszystko, bo kiedy się połączy odpowiednie umiejętności w konkretne konfiguracje, to można dzięki temu uzyskać dodatkowe bonusy. Ja jestem żołnierzem trzeciej rangi i to mi zwiększa obrażenia od broni, celność broni i tak dalej. Wszystko to, co fizyczne obrażenia dodaje. Ale może być inżynier, który się posługuje konstruktami, czyli można na przykład wieżyczkę postawić, ta wieżyczka robi krzywdę przeciwnikom bardzo skutecznie zresztą. I mamy też adepta, który jest kompletnie rozwinięty w kierunku tych, jak to się nazywa? Biotyki. I to też wspiera obrażenia zadawane z tego, ale można też robić przeróżne krzyżówki. Jest na przykład strażnik, który łączy ze sobą technologię i biotykę. Jest szturmowiec, który łączy żołnierza i biotyka. Jest szpieg, który łączy żołnierza i inżyniera. Jest także odkrywca, który łączy w sobie wszystkie trzy drzewka, dając jakieś dodatkowe premie. I oprócz tego, że dostajemy te bonusy małe, to zawsze jest jakaś dodatkowa umiejętność. Na przykład inżynier ma taką sondę specjalną, zdaje się, która regeneruje szybkość aktywowania jego umiejętności. Są jakieś tarcze dodatkowe, znikanie i tak dalej, i tak dalej. Bardzo ten system jest rozwinięty i bardzo przyjemny. Znaczy on jest taki, że można coś zbudować świetnie, ale trudno coś popsuć, tym bardziej, że można zresetować te talenty, więc warto sobie poeksperymentować do pewnego stopnia oczywiście, bo za każdym razem, kiedy resetujecie postać, no to koszt zaczyna być coraz większy. Jeszcze nie dotarłem do jego górnej granicy, w zasadzie resetowałem tylko 2 razy, bo to już spędziłem w tej grze z 200 godzin w sumie, bo to jest moje drugie podejście. I oczywiście zdaję sobie sprawę z wad tej gry, zwracam na to uwagę, natomiast no, dla mnie to jest, powtarzam chyba już, najlepsza opcja w tej chwili, jeżeli chodzi o eksplorację kosmosu. O, wszedłem za daleko. Ale to jeszcze nie wszystko. No jest właśnie, na samym tym statku tak dużo się dzieje, a oprócz tego są jeszcze światy oczywiście.
Jasna, jasna sprawa, ale kosmos jest. Kosmos jest także. I tu też jest parę mechanik, które są niezwykle upierdliwe.
I've run all the tests. It's non-toxic. If we're going to live here, someone has to take the plunge and actually try to eat things.
Dr. T'Perro, please do something.
Don't do it, Suvi.
You told on me. I thought we were friends. You, sir, are uninvited from all my parties.
Sobie rozmawiają dużo. Suvi to ta dziewczyna, z którą rozmawiałem na początku, ta religijna, ona organoleptyczne metody stosuje. To też jest cała historia tej postaci, że ona z ojcem bawiła się w geologa, jak była mała i teraz czasami zdarzy jej się wylądować na planecie, podnieść minerał i go polizać, ponieważ to jest sposób na rozpoznanie na Ziemi, czy to mamy do czynienia z konkretnym minerałem. Można to poznać po smaku. Nie znam szczegółów, nie jestem geologiem, chociaż na studiach miałem zajęcia z geologii, bardzo mi się podobały. Ale tak czy inaczej dziewczyna ma często problemy z jamą ustną <laughs> właśnie dlatego, że liże rzeczy, których nie powinna. Proszę, tak. Więc można sobie... To, co tutaj widzicie, to jest jeden konkretny system. Można sobie po nim polatać i eksplorować konkretne planety. Nie na każdej można wylądować, w zasadzie na niewielu można wylądować, ale każdą można przebadać, sprawdzić, czy są jakieś takie dodatkowe zasoby, wysłać sondę, jeżeli są. No tu akurat nic nie ma ciekawego. Można się oddalić od tego i sprawdzić kolejną. I tutaj na górze jest wskazany, jaki mamy postęp tych eksploracji, ale to jest mała rzecz. To jest tylko jedna planeta, Havarl, to jest cel naszych zadań. Natomiast dzieją się tu rzeczy zdecydowanie bardziej obszerne. I to, co tutaj widzicie, to jest tak naprawdę to jest gromada Heliosa 32% z dokonanej eksploracji, więc jestem naprawdę na początku tej przygody. Mimo że już kilkadziesiąt godzin w niej spędziłem, ale dlatego, że lubię tak dłubać w tym. I każdy ten system można odwiedzić i w każdym tym systemie można sprawdzić planety. I to jest też taki kolejna mechanika w tej grze, która potrafi być niezwykle nużąca. To bo tam się siedzi, tak właściwie klika się, ten statek przelatuje, można to trochę przyspieszyć i tam czasami na tych planetach kompletnie nic nie ma, ale czasami odkryjecie coś ciekawego. Ale z reguły to nie są rzeczy warte uwagi tak naprawdę. One są tam tylko po to, żeby były. No tak sobie można sobie wyobrazić, że podczas eksploracji kosmosu człowiek trafia na mnóstwo obiektów i większość z nich nie ma absolutnie żadnego znaczenia, ale się trafi na ten jeden konkretny, który jest niezwykle ciekawy, no i wtedy to jakby odżywa cała przygoda. Więc te nużące elementy eksploracji kosmosu są tu niestety zawarte. Niestety albo stety. Zależy, jak do tego podejdziecie. No i jest jeszcze pełna, te wszystkie tutaj gwiazdy, które widzicie, to są miejsca, przy których potencjalnie mogą być jakieś systemy planetarne, które będzie można odwiedzić. Niestety gra nie doczekała się DLC, bo włodarze z Electronic Arts chyba nie byli zadowoleni ze sprzedaży. No wielkie rozczarowanie, muszę przyznać.
Wielkie rozczarowanie. Boże, strasznie się rozgadałem. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Bardzo dużo mówiłem tutaj, to czuję, że będzie krótki wstęp, a to już jest pożegnanie. Trzymajcie się. Pa, pa.